Siema kochani, jestem Niewy, a w dzisiejszym odcinku coś mega grubego przygotowałem dla chłopaków z okazji naszej wigilii, naszego spotkania wigilijnego. Dla kontekstu, jeden z nas jakiś miesiąc temu przestawił na Facebooku datę swoich urodzin z piątego listopada na piątego grudnia, czyli na miesiąc później. Ludzie mu składali normalnie życzenia, miesiąc później, pomimo że on miał już miesiąc temu urodziny, w tym ja, sam się na to złapałem i sobie pomyślałem, że kurczę, szkoda, żeby nawet naszym najbliższym znajomym to Facebook musiał przypominać o dacie urodzin, kurczę, własnych znajomych, nie? I wtedy wymyśliłem kalendarz elity. Na każdej stronie jest normalnie przygotowane zdjęcie, które pasuje do tematyki danego miesiąca, są pozaznaczane na nich urodziny, także nikt nie ma szans, że zapomni w przyszłym roku o urodzinach któregokolwiek z nas, więc to jest mega grube. Ale zanim zobaczycie dokładnie reakcję chłopaków i na wszystko to, co jest w środku tego kalendarza, to słuchajcie, zapraszam was na świąteczną kolejkę Buzz Astral F C, jak co tydzień, bo gramy w naszej zimowej pogodzie na Księżej Górze, także zapraszam. Dzisiaj Vlogmas!
Święta! Święta w Buzz Astral.
Prezentów nie ma tylko.
Nie bardzo...
Ej, kolego.
Ja... Wow!
Eee! Sponsorem, nie cenzuruję tego. Jak coś, to za dwa freebety robimy współpracę.
Będzie można obstawiać mecze, tak? Nawet kliku Buzz Astral.
Nie, będzie można oglądać na Disney Plusie.
Dzień dobry.
Witam, witam bardzo.
Zaczął wiać. O tak będę grać.
Witam bardzo.
Powiem tak, widać, że nastroje są iście świąteczne. Piłkarze myślą już o zbliżających się świętach, ale dlatego bardzo szanuję ich, że dzisiaj tutaj są i wspólnie chcą jeszcze świętować ostatnie wielkie piłkarskie święto.
Nic nie mam.
Zryzuj go, zryzuj go.
I teraz za ucha, za kamerę wyciągam.
Mhm.
Dwa złote.
A teraz patrz na to, patrz na to, patrz na to. Sztuczka.
Teraz?
Je- Jest, jest dwa złote. Uchyl się, uchyl się, uchyl się, uchyl się. Nie ma.
Proszę zawodnik już po pięciu minutach meczu musi się napić.
W nawiasie jest bramkarzem.
Laga miała być. Dobrze, Wojciech!
Witam. To mój trzynasty wywiad dzisiaj. Jestem jedynym piłkarzem, który robi wywiady. Dostałem w dupę. Jestem chujowy. Pierwsza połowa była naprawdę dobra w moim wykonaniu.
Chyba wywiad, ja się pytam ciebie.
Aha, nie, to chciałem taki, wiesz, monolog zrobić. No to proszę.
Dobrze, to mów monolog. Nie ma pytań.
No, pytanie. Nie ma pytań, to to widzę. Walczą na ambicje.
Nie, pizda!
Który ma większego?
Pizda!
To strzeli. Kurwa, przestrzeli.
Szymon?
Na pewno przestrzeli. Na sto procent.
Ja, no. Co, coś mówiłeś o przestrzeleniu?
O, widziałem, widziałem.
Co mówiłeś o przestrzeleniu?
Lolix, to nie chciałem tego strzelić, jakby specjalnie to zrobiłem.
A Van Dijk po tym.
O, ale ci brat zajebał.
On wraca teraz autobusem.
Nie no, mój obroniłeś.
Eee, eee, uczciwie, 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 uczciwie.
Wesołych świąt, kończymy ten rok.
No i dobra, wracamy do naszych kalendarzy, zobaczymy, jak chłopaki zareagują. No na to cudo, na dosłownie dedykowany kalendarz dla naszej ekipy, na których są pozaznaczane wszystkie urodziny. To jest absolutnie najmocniejszy prezent, jakikolwiek w tej ekipie powstał. Są tam wszystkie urodziny pozaznaczane, wszystkie daty, także nie mogę się już doczekać ich reakcji na to. Dodatkowo są tak fajnie zapakowane wstążki, że naprawdę jestem tak podjarany tym prezentem, że to jest po prostu coś niesamowitego.
Nie.
Chłopaki, chłopaki, usiądźcie! Usiądźcie, usiądźcie! Mam przygotowane przemówienie. Nie mam.
Nie masz, nie masz.
Nie, skrajnie nie mam. Cześć mamo. Rura ustawił urodziny na piątego grudnia, a ma piątego listopada.
No.
Ja się dałem nabrać na przykład.
Wiemy, wiemy, wiadomo.
I z tej okazji powstał event elity.
Wow. Brawo!
Brawo.
Tak, dla każdego z was jest pięknie zapakowana paczuszka, ale nie otwierajcie jeszcze, weźcie sobie na razie tylko, nie podglądajcie, nie no, każda jest taka sama, każda jest taka sama.
Są cokolwiek, tak? Mówić? Cokolwiek? Okej, dobra, dobra. Biorę.
No, ale nie podglądajcie jeszcze, co tam jest, to jest, to jest, to jest rulon, nie? To jest rulon.
To jest rura. Żeby nie, żeby nie było, że wiesz, wybrałem czy coś, nie?
Wybrałeś, Marek.
Totalnie wybrałem.
Wspólne otwieranie prezentu elity.
Hold it, hold it.
Tak? Dobra. O mój Boże.
Jaki dobry k***a.
O kurwa.
Nie tego, nie otworzę tego bez...
Nie, nie,
O ja pierdolę.
Nie! Nie, co ty gadasz?
O kurwa, ej, dobra.
nie.
Pier...
Ale to zamazałeś!
Twardy bardzo, daj zęba.
Marka! O mój Boże!
Nie otworzę tego bez...
Czyli to będzie miało wszystkie urodziny nasze?
Są zaznaczone wszystkie urodziny. Są zaznaczone. Yy...
Ej, nie widziałem tak, bo są, są urodziny! Ej, stary, bo są urodziny tego zaznaczone.
O mój Boże!
Ja pierdolę, no ale otwarłem, bo tak... Nie.
Nie otworzył!
No bo kurwa. Możliwe.
Ej, to jest najsłodsza rzecz, jaką widziałem.
Ty?
Chłopaki, bo przypał. Nie pokazujcie mamie.
Nice.
No, to jest bardzo twarde zdjęcie. Stary, to jest też mega twarde zdjęcie.
To jest boss. To jest boss.
W ogóle.
Ej, to jest, to jest najlepsze, co...
Nie, to jest za mocne, to jest kurwa za mocne.
Marek boss. A grudzień jest klimatyczny, no.
Grudzień jest klimatyczny.
Ej, zajebiste, ej, nie wiem.
Wszystkie zdjęcia są klimatyczne. Jest dynia.
Jest D J.
<laughs> D J Dynia na focie jest, normalnie.
Ej, to jest kurwa.
Pozdrowionka dla D J-a Dyni.
Ej, to jest prezent sezonu, kurwa.
I w ogóle zaznaczyłem też urodziny waszych dup, żebyście nie zapomnieli.
Ja chciałbym powiedzieć, że jest zaznaczone urodziny tylko jednej z moich dup.
Nie pamiętam.
trzynastego luty.
No bo Antek ma dziewięć dziewczyn, nie mogłem zaznaczyć.
Nie mam dziewięć dziewczyn, kocham moją dziewczynę Zuzię, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Ej, to jest najlepsza rzecz, jaką widziałem w życiu.
To jest, to jest tak dobre zdjęcie, kurwa, że ja pierdolę.
To jest świetne zdjęcie.
Klasyk zdjęcie.
Ugotował mnie. Brawo dla niego.
No, dobra, brawo, daj mego.
Nigdy nie zapomnimy o żadnych urodzinach w tym roku.
Pojebane. To jest kalendarz dla mnie.
Zapomnę, na pewno, na sto procent
To jest
Tak, to jest
zapomnę.
kalendarz dla mnie.
kalendarz dla Marka, który jeszcze mówi, nie znam ani jednej daty urodzin.
Nie znam, poza swoją. Bo ma, gdybym nie miał pierwszego stycznia, to mnie znał.
On nie zna. Wiem.
Urodziny Robaka. Barca dwa, dwukropek, osiem Bayern.
O co?
O, o, o co chodzi?
Ej, nie wiem, nie wiem o co chodzi.
Zróbmy tak. Niech każdy wybierze najtwardsze zdjęcie, jakie widzi, najlepsze zdjęcie i każdy na trzy cztery pokazuje. trzy, cztery.
Cztery.
Ile osób ma studniówkę? Okej, to jest dojebane. To nie, nie rel. To jest...
Z dynią, ale z dynią, z dynią.
Ale bo mnie nie ma, bo mnie nie ma, wiecie, o co chodzi.
Nie, nie ma.
To jest, to jest tak twarde zdjęcie, to wygląda, jakby był jakiś mafia bossem. Dlatego je lubię.
No.
Ja biorę studniówki, bo wiadomo, każdy jest.
Nie, no.
Studniówka z O G. Co to jest w ogóle? Ej, to jest naj... Nie wy? Jeszcze raz, chciałbym, żeby każdy... Brawo.
No, to jest kurwa, no.
Brawo. To jest najlepsze, co mogliśmy zrobić.
Standing ovation, standing ovation, kurwa, no.
Standing ovation.
Nie wy, nie wy, a da się, da się to, da się to wymachać, czy nie? Da się to...
A co tam masz? Urodziny niewego króla.
To, to, to właśnie.
To moje loli.
Stary, ja to będę dzieciom pokazywał. Nie będę ich miał, ale pokażę.
Wydaje mi się, że rozjebałem trochę ten kalendarz, ale...
E, nie wiem, ale piwo daj sami.
Troszkę, troszkę rozjebałem ten kalendarz.
Ale pił.
Nie niszcie!
Nie jeszcze.
Ale jestem podjarany maksymalnie. Pojebany prezent, to jest prezent sezonu.
Co nagrywasz?
Ogólnie tworzenie tego kalendarzu myślałem, że zajmie mi piętnaście minut. Znalezienie tych wszystkich zdjęć zajęło mi szczerze naprawdę pół dnia. Starałem się dobierać tak zdjęcia, że możecie tego nie rozumieć, bo na przykład nie jesteście tak inteligentni jak ja, co nie?
Zamknij pizdę.
Ale ogólnie zobaczcie, że zdjęcie, zdjęcie otwiera, zdjęcie, zamknij ryj!
A, tak, brawo!
Zdjęcie otwierające kalendarz to jest zdjęcie z pociągu, w którym my, stary, jedziemy na drugi koniec Polski. Jakby to jest rozpoczęcie przygody. Czaisz bazę?
Miał, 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 miał.
Czaisz to drugie dno?
Obym umarł.
Tak się kończy ten vlogmas ogólnie. To kłamstwo. To jest początek vlogmasu. <laughs>
A potem idziemy do stajenki.